Zobaczcie, zrobiłem sobie taki stojak do cięcia długich prętów na dworze. Dostałem takie sztangi 6-metrowe, no i do warsztatu wiadomo mi nie wejdą pod piłę. Jakby weszły, no to wiadomo, by dobrze było, ale mam tak ustawione, że nie wejdą. Podstawę zrobiłem z profila 20 na 20. Ten do góry, ten pionowy to jest 25 na 25. W środek tutaj co wsuwa się to jest 20 na 20. Śruba M16 z nakrętkami. Jedna nakrętka, ta dolna, jest przyspawana, ta górna jest ruchoma, żeby można było sobie zablokować w dowolnym miejscu. Ten wałek tu górny jest obrotowy, żeby mógł się przesunąć. No zaraz ktoś powie, że lekkie to jest. No wiadomo, że lekkie, ale ja już mam na to sposób. Tu w razie czego na ten profil 25 na 25 mam takie ciężkie krążki i położę sobie na dole. A po co mam dźwigać, jak nieraz nie będzie potrzeba ciężkiego. Tu u góry jest profil 20 na 15, też wystarczająco. Tu po środku jest szpilka M12. Tutaj skręciłem nakrętki na sztywno. No i tutaj w sumie też mogę skręcić, bo przecież to nie będzie wyjmowane. Tu zrobiłem specjalnie wyższe, żeby wyższe było od tej rurki, bo to jest wyszła akurat rurka calowa. Otwór miała 27, a potrzebowałem otwór pod łożyska 28. To są łożyska z odzysku, także ze złomu. No a te pozostałe części, no to wiadomo, skupionego materiału, co widzieliście na poprzednich filmach, zamienione na wióry, zamienione odpady, zamienione na materiał. No i takie coś na pewno się przyda. To jest fajnie, bo może się ustawić w tej pozycji na dole. Tutaj jest do kontrowania. Tu jest jeszcze możliwość wysunięcia, podwyższenia chyba do 1,10 m. No ale ja tutaj w tym zakresie się będę chyba łapał tu swoim, a resztę będę mógł sobie, o, zobaczcie, wykręcić tutaj to mocowanie górne. No powiem Wam tak, spawanie zaczęło wychodzić, spawaczem nie jestem, ale nie rozpada się, trzyma się i jestem z tego zadowolony. Także kolejna rzecz do warsztatu, która się na pewno przyda. I będę mógł ciąć na określonej wysokości, nie będę musiał się schylać. Także myślę, że to jest jeden z lepszych pomysłów w moim warsztacie. Dziękuję.